Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wyzwania Not So Berry wraz z naszą rodzinką. Jesteśmy już po weselu. Mam nadzieję, że odcinek z weselem Wam się podobał. No ale trzeba brnąć dalej, trzeba to wyzwanie właśnie tutaj kończyć, jeśli chodzi o to pokolenie, no bo jeśli chodzi o samo wyzwanie, no to jeszcze mamy sporo, sporo, sporo grania tutaj, <laughs> nawet w połowie jeszcze nie jesteśmy, no ale wszystko w swoim czasie, słuchajcie. Witam Was tutaj takim pięknym widokiem na naszą Rachel w nowej kuchni, tak jest, bo nasza rodzinka zrobiła sobie remont kuchni tak naprawdę, no i trochę też właśnie się pozmieniało ogólnie w domku, <laughs> tak jak ostatnio na każdym odcinku coś właśnie się zmienia, no ale u naszej rodzinki trwa remont i niestety właśnie musiałam zmienić trochę kuchnię, bo tamte meble z modów, co miałam, te szafki, cały czas właśnie coś tam się źle działo, na przykład jak kładłam do lodówki jedzenie, no to się traciło, później nie mogłam go nigdzie znaleźć. No i też były właśnie problemy z gotowaniem, że na przykład Rachel coś gdzieś odstawiła i też jakoś to zniknęło później, także wiecie, żeby mieć pewność, że wszystko jest ok, no to dałam właśnie szafki z gry. No ale może nie przedłużając, pokażę Wam tutaj, co się zmieniło. Tak, teraz moi kochani, tutaj jeszcze salon właśnie, jak widzicie, też został zmieniony, ale to zaraz pokażę Wam najpierw kuchnię. Tak się zmieniło właśnie w naszej kuchni. Tutaj mamy dosyć pustą ścianę, tutaj nic nie dawałam, bo jak się opuści te ścianki, to, no to i tak nic nie widać. Dobrze, kochani, tak to wygląda. Bardzo podobają mi się szafki i ogólnie meble z tego dodatku wystrój wnętrz, czy tam wymarzone wnętrza. Ja nigdy nie pamiętam poprawnych nazw dodatków, wybaczcie mi to. Ale ogólnie wiecie, o który dodatek mi chodzi. Ten, co właśnie te meble, co doszły z tym dodatkiem, co jest dekorator wnętrz, ta kariera. No, więc zrobiłam coś takiego. Tutaj mamy płytę indukcyjną, no i osobno mamy piekarnik. I ja właśnie chciałam tą płytę dać tutaj na ten piekarnik, żeby to tak wyglądało jak jedna kuchenka, ale wtedy właśnie Rachel nie mogła tutaj nic ugotować. Nie wiem dlaczego. Także no jest tak jak jest. Myślę, że nie wygląda to źle. Dostali ode mnie również taki ekspres do kawy. Powiedzmy, że to taki prezent ślubny ode mnie <laughs> dla nich. Także mają ekspres do kawy, też mogą sobie kawusie zaraz zrobić. Mamy też oczywiście ciasteczka jakieś tam, żeby sobie coś przekąsić. Tutaj takie właśnie żółte akcenty oczywiście. Jakieś dekoracje na oknach z racji tego, że mamy zimę. No i tutaj jakiś garnek dekoracyjny, tutaj chlebak, jakieś tam sosy, oleje i tak dalej, herbatki. I ten obrazek też jest bardzo fajny. On jest z tego zimowego pakietu, ale w sumie pasował mi tutaj, więc go tutaj dałam. Tutaj mamy kalendarz, jakieś tam kwiatki, obrazki i tak dalej. A jeśli chodzi o zlew, to słuchajcie, zabudowałam te schody tutaj, bo tutaj była otwarta przestrzeń.
Ale ja tutaj zabudowałam i z tej strony dałam zlew. I tutaj też właśnie mamy taką półeczkę z różnymi rzeczami, jakimiś tam, no i tutaj też jest taka półeczka z jakimiś tam, jakieś tam dekoracje. Tutaj możemy sobie też właśnie dać zdjęcia rodzinne czy coś. A propos zdjęć rodzinnych też Wam muszę pokazać. Tutaj mamy taki piękny portret naszej rodzinki. To jest takiego moda właśnie. Musiałabym Wam go poszukać i podlinkować. Kiedyś właśnie Korcia u siebie podawała na filmikach tego moda i ja sobie od niej podpatrzyłam i sobie też właśnie ściągnęłam, bo bardzo fajnie to wygląda. Tutaj się chyba nic już nie zmieniło. No stół oczywiście, krzesła, ściany, no dużo się zmieniło. <laughs> W kuchni to zwłaszcza właśnie w kuchni dużo się zmieniło. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o kuchnię. No a przechodząc do salonu, zmieniłam tutaj tapetę. Bardzo, bardzo podoba mi się ta tapeta z tego dodatku paranormalnego, że tak powiem. W te takie właśnie kwiatki, gałązki, jak zwał, tak zwał. Bardzo ładnie to wygląda i właśnie tutaj sofę zostawiłam taką, taka jaka jest, taka jaka była. Stolik zmieniłam i zmieniłam właśnie tutaj tą pufkę taką na poduszki. Tutaj dałam jakiś dywanik właśnie. Podłogi też chyba zostały zmienione, słuchajcie, bo były inne, były z modów podłogi. No, tutaj jakaś tam dekoracja na ścianie i tutaj właśnie chciałam Wam pokazać te zdjęcia oczywiście, bo mamy już zdjęcia na ścianie z wesela. Patrzcie sobie, tutaj właśnie są fotki. Jest też fotka naszej Rose oczywiście, no i też Michaela. Tutaj mamy fotki, fotka z Cassie, jest fotka Sky. Tutaj tą już widzieliście z tego co pamiętam, pokazywałam Wam. No i tutaj jest sama Rachel, a tutaj jest Sky, to też już widzieliście. No, tak to wygląda, słuchajcie, jeśli chodzi o dół, tutaj już chyba nic się nie zmieniło, przestawiłam tylko tego ludka, dziadek do orzechów, czy jak to tam się nazywa? <laughs> Okej, a tutaj na górze, słuchajcie, czy ja Wam pokazywałam remont tego korytarza? Kurczę, teraz nie pamiętam. Wiem, że łazienkę Wam chyba już pokazywałam, nie? A ten korytarz nie mogę sobie przypomnieć. Jeśli chodzi o sypialnię, to chyba tutaj nic nie zmieniałam. Chyba tylko ściany właśnie dałam bardziej żółte, bo były takie same takie szare, więc właśnie tutaj dodałam takie żółte, żółte ściany. No a jeśli chodzi o pokoik Sky, to tutaj też chyba wszystko zostało bez zmian. Coś takiego znalazłam w wyposażeniu rodziny. To jest jakiś taki projektor? Nie wiem, jak to działa. Zobaczmy sobie. Aha, coś tak... Uuu, patrzcie, fajne. Można to oglądać czy coś? Nie, można włączyć aurę emocjonalną. Ciekawe, jaki nastrójnik z tego dostaniemy. O ja, ty musisz się w ogóle wysiusiać. I jak się już wysiusiasz, <laughs> wysiusiasz, to... Ej, no patrzcie, Sebek, wyłaź mi stąd.
Wyłaź mi stąd. A, tu jeszcze, słuchajcie, dałam, patrzcie, taki wielki portret z wesela. No i tutaj Sebastianowi dałam tą półkę na medale, żeby tutaj mógł sobie przechowywać. Na razie tak to wygląda. Czy ty masz jakiś nastrójnik związany z tym? O, jutro prezenty, tak, bo Wigilia. W ogóle dzisiaj będziemy sobie robić urodziny naszej Rachel. Rachel będzie wchodzić w wiek dorosłej. Tutaj mamy nastrójnik jutro prezenty, oczekiwanie na otwieranie prezentów. Hurra, jutro Sky dostanie prezenty. To będzie cudowny dzień, tak, bo jutro mamy święta w naszej grze. Sky, ja bym cię prosiła, żebyś ty skorzystała z toalety. Widzę, że tu żadnego nastrójnika chyba nie dostaliśmy, także... Czemu ty tam się nie możesz dostać, Sebastian? Ci tu stoi na drodze? Nie no. No, próbowałam też zrobić pranie, ale niestety coś mi się zbagowało z tym praniem i w ogóle nie mogę, słuchajcie, nic zrobić. No, także wesoło. Sebek, ty byś mógł sobie tutaj pograć w jakąś grę. No, mamy niedzielę i w ogóle wszyscy jeszcze <laughs> jakoś odespali to wesele. Wszyscy jakoś tutaj się trzymają powoli na nogach, także no. Także jest tak jak jest. Ty, Sky, byś mogła tutaj zejść, już sobie usiąść i poczekać na zapiekankę, którą robi Rachel. Właśnie Rachel robi zapiekankę z taco na obiad. I też sobie zjemy. W ogóle to chyba pograłam tutaj jeden dzień simowy i z tego co pamiętam... Kurczę, teraz nie pamiętam właśnie, czy Rachel mi przyniosła kolejny awans, czy w ostatnim odcinku mieliśmy 5. poziom, czy właśnie 6. Nie mogę sobie przypomnieć. Ona zawsze mi to jedzenie tutaj kładzie, wiecie? Ale ja sobie je przyciągnę tutaj na nasz stół. O, może tak. No i zawołamy wszystkich na posiłek. Sebek, ty już tutaj przestań grać. Bardzo flirciarski, patrzcie, młoda para, tutaj nastrójniki. Okej, i właśnie coś jeszcze. Zerowy czas ładowania. <laughs> Szybko masz konsolę, tak? No, tak jak PlayStation 5, słuchajcie. <laughs> Usiądźcie sobie, moi drodzy.
Oh, Stu.
Rachel się denerwuje, bo tu jakiś bałagan widzę. No i co, może pogadamy. O, entuzjazmuj się kosmosem. Nigdy nie mogę tego słowa wymówić. Weź coś śmiesznego, tutaj może hermetyczny dowcip. No i tak sobie rodzinnie właśnie zjemy obiad.
Oh, Grasha.
Mamy w ogóle śnieżną pogodę, jest lodowato, silne opady śniegu. Rzeczywiście? Tak, no pada, ale pięknie jest. A, bo wy się musicie tutaj przytulić, tak? Tak właśnie jest w naszym Brindleton Bay. Mamy zimę, jest po prostu pięknie. Ja tak sobie w ogóle myślę, że na przyszłość Właśnie jak zaczniemy sobie szarą generację, to żeby synchronizować pory roku z tymi rzeczywistymi, dlatego bardzo możliwe, że zrobię taki skok w czasie, <laughs> że tak powiem. I właśnie zaczniemy sobie od jesieni, ale no nie wiem jeszcze. Usiądź sobie tutaj, Sebek, czemu ty nie jesz swojego obiadu, mój drogi? O, proszę bardzo, jak sobie wszyscy siedzą, fajnie. Jak ty się czujesz? Ty w ogóle jesteś mega padnięta, moja droga, także ty mogłabyś iść się zdrzemnąć chwilę tutaj. Ja jej dam właśnie, żeby ona się zdrzemnęła. No a Sebek i Rachel mogą się zająć w sumie swoimi sprawami, więc zaraz może pójdziemy tutaj właśnie... O właśnie, pójdziemy wystrzelić rakietę. Bo tutaj właśnie musimy jeszcze dwa razy ulepszyć lub ją wystrzelić i może w końcu uda nam się dostać na Sixam, tak. Jeśli chodzi o nasze umiejętności, w ogóle ostatnio mi Rachel wbiła 10. poziom gotowania, także też fajnie. Majsterkowanie już prawie, prawie i też jak sobie tutaj właśnie to wbijemy, to będziemy mogli pójść na tą ukrytą parcelę w Oazie Zdrój. Nauki kosmiczne, patrzcie, też na 7, więc już prawie, prawie.
Aragaba,
Logika chyba też nam będzie potrzebna.
Legenzo Sanu, Rosh, Oh,
Czy my logikę musimy wypełnić? Patrzę sobie właśnie w moje notatki, jeśli chodzi o to wyzwanie.
Apswars Napatan,
No i widzę, że musimy osiągnąć maksymalny poziom tylko nauk kosmicznych i majsterkowania, więc logika chyba niepotrzebna nam jest.
Pima, Olympia.
Sebek, ty byś mógł posprzątać.
Viva Days.
Odłożysz to, mój drogi, a ty, Rachel, widzę, że ci brakuje zabawy, więc mam nadzieję, że jeszcze choć się wysiusiasz. I jak tylko wypełnisz swoje potrzeby, no to ruszamy z powrotem wystrzelić rakietę. Dobra, Rachel załatwia swoje potrzeby, a my już tutaj zrobimy jej, żeby badała kosmos. Co tobie tutaj nie pasuje? Potrzebujesz rozrywki. No tak, zaraz ci tutaj wszystko się fajnie wypełni, myślę, w tej rakiecie. Sebek, ty tutaj posprzątałeś, zrób sobie kawkę. Taką popołudniową kawusię byś sobie mógł wypić. Oho, patrzcie, tutaj już rakieta. Rakieta wystrzeliła, także czekamy na rozwój wydarzeń. Sebek sobie wziął kawusię, no i do kawusi możesz sobie tutaj pooglądać coś. O, czekajcie. Rachel dostaje wiadomość. Bzyt, Rachel, zgłoś się bzyt. Komandor Wander Wonder <laughs> potrzebuje twojej pomocy. Satelit na orbicie ma usterkę. Miliony simów narzekają na problemy z transferem danych w telefonach komórkowych. Chcą wysłać fotki swojego jedzenia, kotów i przepowiedni z ciastek z wróżbami, ale nie mogą. Komandor chce, by Rachel zajęła się tą sprawą. No to dobra, lecimy to sprawdzić, bo nie mamy innej opcji. Ty, Sebek, sobie w międzyczasie pooglądaj telewizję, a ty Ty sobie tutaj drzemiesz, ale w sumie możesz już wstać, moja droga. I co? Może się przyjdziesz trochę na śniegu pobawić? Czekajcie. Mnóstwo mazi. Rachel dociera do satelity i stwierdza, że jest on pokryty jasno-różową mazią. Ale dlaczego? Co to jest? Spróbuj to wyczyścić, strzel w to. Może spróbujemy wyczyścić? No i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No i kolejny komunikat, zaskakująco smakowite. Rachel zakłada skafander, otwiera drzwi i leci w stronę satelity. Po zbliżeniu się dostrzega w mazi posypkę spożywczą. Co takiego? Rachel wyciąga swoją kosmiczną chusteczkę i ściera trochę substancji. Wącha ją, a potem próbuje. To lukier. Rachel zabiera próbkę do analizy w laboratorium oraz na przekąskę, a potem wraca na statek. Okej. Widzę, że Michael do nas przyszedł. Także chodź tutaj, powitasz się z Michaelem, moja droga. Obejmij. O, Rachel zdobyła styl życia, guru technologii, no proszę. Także bardzo fajnie. Sky tutaj się przywita z dziadkiem. Oho, mamy kolejny komunikat. Wielki królik. Niespodziewanie Rachel dostrzega wielki cień. Szybko odwraca głowę i widzi przelatującego obok olbrzymiego królika z ciasta. Królik najwyraźniej skupia wzrok na innym satelicie i zaczyna strzelać różowym lukrem. Ostrzelę go, uciekaj. Kurde, no nie chciałabym raczej strzelać do królika, także zrobimy uciekaj. I zobaczymy, czy ona mi wróci. Czy udaje się zwiać. Zobaczymy, zobaczymy. Sebek, ty w ogóle, czekajcie, co ty tutaj musisz ze sobą zrobić? Trzeci poziom kariery guru techniki, tylko że ty masz właśnie karierę jako młodszy sierżant i jesteś na czwartym poziomie w kariery właśnie tej wojskowej, dlatego mnie w ogóle kusi, żeby mu zmienić karierę, no bo on bardzo właśnie się interesuje, wiecie, komputerami i pisaniem aplikacji, pisaniem jakichś tam programów internetowych. Także myślę właśnie nad zmianą kariery dla Sebka i w sumie czemu byśmy tego teraz nie zrobili? Myślę, że to by był dobry pomysł. On już swoje lata też ma. Myślę, że już był dosyć sporo czasu pracował jako wojskowy. No i jako, że już jest dosyć starszym simem, no to mógłby sobie pozwolić na zmianę pracy. Także porzucimy sobie pracę.
Właśnie jeszcze tutaj mamy komunikat. Święto i urodziny Simki o imieniu Rachel, urządzając wystrzałowe przyjęcie urodzinowe. Więc jak tylko wrócimy sobie z kosmosu, to myślę, że zrobimy urodziny. Uuu, Rachel zrobiła to, o co ją proszono. Nie ma sensu ryzykować własnym życiem z powodu transferu danych w komórkach. O ile w satelicie nie stanie się dalsza krzywda, można uznać tę misję za sukces, czyli okej, czyli Rachel znalazła jakieś kosmiczne szczątki. Matko, ile się tu dzieje w ogóle? Tutaj Sebastian, tutaj Rachel. Porzuć, tak, porzuć tą pracę, mój drogi. I weź, mój drogi, znajdź pracę. I właśnie zatrudnimy się jako guru techniki. Ty już wróciłaś? Zaraz będziesz chyba wracać, nie? Tak. Guru techniki, czy coś takiego jest? Patrzcie, jest. Po co komu szkoła, gdy ma się takie umiejętności programistyczne jak ty? Okazje tylko czekają na wykorzystanie, a ty i twój wielki umysł jesteście gotowi do akcji. Ścieżki kariery e-sportsman i przedsiębiorca ze start-upem. Pracujemy w każdy dzień oprócz poniedziałku i niedzieli. No dobra, od 10 do 18. 31 na godzinę. No dobra, bierzemy tą pracę. Okej. I musimy właśnie grać w gry wideo, jako tutaj, patrzcie, naszą... Także w klątwę Gina sobie tutaj pograj, nie wiem. Rachel, wróciłaś. <laughs> Biedna, nie chce ci się gotować. Okej, dobra, czyli tobie trzeba zrobić urodziny. Tylko że właśnie nie mamy tortu i nie za bardzo bym chciała, żeby to Rachel robiła sobie tort. Dlatego myślę, że weźmiemy sobie, chyba mam tego moda, gdzie możemy zamówić tort urodzinowy. Z tego co pamiętam. Może zrobimy to właśnie przez to zamówienie, słuchajcie. Czekajcie, ja tylko muszę to znaleźć. Zamów dowóz, tutaj to będzie, tak. Dowóz jedzenia w mig. Ja nie wiem, czy to jest... To jest chyba mod. Więc zobaczymy, czy mają tutaj tort. Ej, patrzcie, nie mają tortów. <gasps> Ale lipa. No to musimy sobie ten tort zrobić, no. No nie ma innej opcji. <laughs> Także wiesz co, Sebastian, nie graj w gry, zrób tutaj żonie swojej tort. Gotuj w takim razie i może zrobimy właśnie tort, może czekoladowe ciasto. Także chodź, Sebastian, zrobisz tort. Ty tutaj gadasz z dziadkiem.
Może właśnie urządźcie sobie tutaj jakąś bitwę na ścieżki z dziadkiem, to będzie urocze. No a ty, moja droga, ty tutaj stoisz i kontemplujesz swoją wyprawę w kosmos, tak? Co ty w ogóle mi przywiozłaś? Jakieś szczątki tam było napisane. Ja tutaj nic nie widzę nowego. Chyba że jestem ślepa. Odzyskana część robotyczna, no nie widzę. Chyba że to jest w jakimś wyposażeniu rodziny. Czekajcie. Nie, no patrzę i nic nie ma tutaj z kosmosu, dlatego nie wiem, dlaczego było napisane. No było napisane tutaj, że Rachel, czekajcie, Rachel znalazła jakieś kosmiczne szczątki. Więc nie wiem, o co chodzi, bo ja tego tutaj nie widzę u niej w wyposażeniu. Jakieś części do ulepszeń, tylko list z uniwersytetu. Tutaj jakiś tekturowy parkiet. No okej, dobra, nieważne. O, mamy tort. Jaka jakość? Wspaniała. Także super. Dobra, Sebek, ja tutaj go przestawię już za ciebie. Tu, gdzie powinien stać. I chodź, dodasz świeczki urodzinowe. No i myślę, że tak. Gdzie jesteś, Michael? Oj, czemu ty jesteś nieubrany? Weź tutaj, a zresztą będziemy właśnie szli do domu, także nic nie szkodzi. Ja ciebie dodam tutaj do grupy, mój drogi. Dodaj do grupy i tak. Nie bijcie się już na te nie bijcie się już na te śnieżki i chodźcie, podejdźcie sobie tutaj razem. No i Rachel też podejdź i zdmuchniesz sobie świeczki. Takie ciche urodziny, słuchajcie, nic specjalnego. No i Rachel w takim oto sposobem będzie wkraczała w wiek dorosłej. No. Także tak, jaki tu mamy nastrójnik? Badaczka kosmosu, rakieta kosmiczna. Kto nie byłby szczęśliwy po odbyciu wyprawy w kosmos? No właśnie. Hello, hello, chodźcie tutaj, moi drodzy. Co oni tutaj robią? Chodź, podejdź tutaj. Czemu oni flirtują ze sobą? <laughs> Boże. Oj, te bugi w Simsach. Spróbuj lukru może, bo zawsze robię wypowiedź życzenia, to tym razem coś innego. Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! <laughs> Nie z Sebastianem, Boże, co ja robię? Nie! Patrzcie, jak ja zlamiłam. <laughs> O Boże, nie! Zlamiłam! O, miał 17... Dobra, będę musiała go zmienić z powrotem w MC Commanderze. Boże, ale ja jestem lama. <laughs> <laughs> Sebastian. Czekajcie, ja to zmienię od razu. No dobra, kochani, tego w ogóle nie było. Nie było, nie zwracajcie na to uwagi. Tutaj już wszystko jest naprawione, patrzcie. Sebastian jest dorosłym. Do następnej grupy wiekowej. Tutaj mu źle ustawiłam, powinno być 17. No dobra, nieważne, zaraz to poprawię. <laughs> O Jezu. Zaraz to poprawię. Rachel, ty miałaś spróbować lukru, nie Sebastian, także chodź. Dmuchaj te świeczki. Proszę bardzo. O. I zmieniaj tutaj grupę wiekową, moja droga. Nie krępuj się. <laughs> Gdzie ty idziesz? Tutaj, tak? No i proszę, Rachel zmieniła grupę wiekową, dorosłość, czeka cię spełnianie swoich marzeń, planowanie emerytury oraz <laughs> kryzys wieku średniego. To doskonały czas, by wypełnić życiowe cele. Tak jest, dokładnie. Rachel może się spodziewać prezentu od Simki o imieniu Ruby. Okej, czyli od ciotki naszej. <laughs> Podarek powinien wkrótce trafić do jej skrzynki pocztowej. Ruby jako duch nam tutaj przyśle podarek. Jak ty wyglądasz, moja droga? Czy ty w ogóle wyglądasz identycznie jak wyglądałaś? Ani deka starzej nie wyglądasz. Także bardzo dobrze. Chodźcie. Weźcie sobie po kawałku wszyscy. <laughs> Ale zlamiłam z tym Sebastianem. Czekajcie, póki jeszcze pamiętam, ja mu zmienię to. Już mamy to zmienione. Dni do następnej grupy wiekowej 17, także było tak, jak jest. Tego w ogóle nie, to nie, w ogóle nie miało miejsca. No, weźcie sobie wszyscy po kawałku, pogadajcie sobie tutaj przy stole. Nie ma miejsc tyle. A nie, są, zmieścimy się, jest nasz czwórka, co ja liczyć nie umiem. <laughs> Weź tutaj, Sebek, zagadaj może o entuzjazmuj się ciastami. Entuzjazmuj się ciastami, może dyskutuj o strategii gry tutaj z naszą Rachel. No i ze Sky może hermetyczny dowcip. Proszę bardzo, ale szybko żeście zjedli ten tort. Szybko bardzo. O, tutaj będziecie rozmawiać ze sobą, także fajnie. Fajnie, fajnie, że Michael do nas przychodzi. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj jeszcze ten kubek mogłabyś sprzątnąć, jak już tutaj zmywasz tak po sobie. Widzicie, jaka dobra ta nasza Sky jest? Wszystko tutaj sprząta. Także nieźle. Taką gąbką wielką zmywa. <laughs> No dobra, kochani. Taki trochę zlamiony odcinek, ale wiecie, jak to ja. Lama ze mnie przeokrutna.
<laughs> Także zostawiam Wam tutaj widoczek na naszą piękną rodzinkę. No i jeszcze zanim się pożegnam, chciałabym Wam powiedzieć jedną rzecz, ponieważ będę musiała nagrywać Not So Berry na zapas, dlatego nie będę w stanie czytać, wiecie, na bieżąco Waszych komentarzy i wdrażać Wasze pomysły w rozgrywkę, jeśli takie w ogóle się jakieś pojawią, bo przyjeżdża do mnie niedługo moja mama i właśnie jak ona tutaj będzie, no to nie będę miała możliwości nagrywania. Dlatego chciałabym nagrać parę odcinków na zaś, żeby po prostu mieć co wstawiać tutaj w miarę regularnie. No mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. Dlatego mam nadzieję, że to zrozumiecie. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!
Schmezel, you bean.